Jakub Mat, Siła Oddechu. Nie wiem, jak mnie słychać, jak mnie widać. To będzie krótki filmik o uziemieniu. I zrób to po swojemu. Ja proponuję, jak to zrobić i będę podprowadzał, podpowiadał, jak się uziemić. Jest mnóstwo sposobów, ćwiczeń, technik i tak dalej, żeby się uziemiać. Użyjemy tylko kilku. <coughs> I zobaczymy, jak to zadziała. Mniej znaczy więcej, więc nie trzeba zbyt dużo tak naprawdę technik. Im prościej, tym prościej. Dlatego sprawdź teraz, jak się stoi. Mniej więcej stań sobie stopy wygodnie, komfortowo, mniej więcej na szerokość biodra, kolana trochę ugięte i na razie kontakt z ziemią. Sprawdź, jak czujesz swoje stopy na ziemi. Czy czujesz podłogę, ziemię, strukturę. O, dzięcioł jest dzisiaj z nami też. Ostatnio w ostatnim filmie był dzięcioł. Eee... Okej, za bardzo wizja, czyli obraz nie ma znaczenia. Tu chodzi o moje prowadzenie, podpowiadanie. Eee, raczej rób to po swojemu, w zgodzie ze swoim ciałem. Jeśli masz jakieś inne pomysły, to, to możesz stosować. I ja nie będę tutaj tłumaczył, bo nie chodzi o teorię, tylko chodzi o doświadczenie, o poczucie tego w ciele. Uziemienie ma na celu poczucie ciała bardziej w chwili obecnej i w ogóle w chwili obecnej, teraz, lecz sprawdź, czy możesz to odpuścić, dążenie do tego, bo jeśli dążysz w medytacji czy w jakiejś praktyce, jeśli dokądś dążysz do chwili obecnej, najczęściej to nigdy tam nie dojdziesz. Czyli po prostu warto odpuścić. Sprawdź, czy możesz odpuścić właśnie. Jakiekolwiek oczekiwania, jakikolwiek cel tego, co robimy. Czy możesz się zatrzymać? Stań sobie po swojemu wygodnie. Sprawdź, czy możesz właśnie ugiąć trochę kolana i na tyle, ile możesz, puść barki, rozluźnij brzuch. Możesz go sobie pomasować, jeśli to jest ok, jeśli tak czujesz, jeśli chcesz. I w kontakcie ze stopami, z ziemią właśnie westchnienie z ulgą. Jeśli się pojawia, to jest troszeczkę głębszy wdech, może być przez usta. I wydech z ulgą.
Ja jestem w lesie, ty możesz to robić gdzie chcesz, kiedy chcesz, ale fajnie jest to zrobić w naturze. No i teraz jak już masz puszczone barki, brzuch, luźno sobie stoisz i kolana są trochę ugięte, sprawdź swoje stopy, czyli sprawdź, jak je czujesz. Czy czujesz ziemię, czy czujesz strukturę tą, na której stoisz. I teraz przenieś ciężar na zewnętrzną krawędź jednej i drugiej stopy. Nie widać tutaj tego u mnie, bo to nie ma znaczenia. Tak naprawdę zrób to po swojemu, nie musisz tego widzieć. Kolana trochę ugięte, kontakt z ziemią i przenieś ciężar ciała na prawą krawędź prawej stopy, prawą krawędź lewej stopy. Czyli to są zewnętrzne krawędzie obydwu stóp, czyli prawa stopa, prawa krawędź, lewa stopa, lewa krawędź. I przytrzymaj chwilę, jeden oddech, rozejrzyj się i zmień stronę. Na drugą stronę to samo, ja tylko drugi raz wytłumaczę. Lewa krawędź lewej stopy i lewa krawędź prawej stopy. Sprawdzamy, jak czujesz te krawędzie, jak czujemy te krawędzie stojąc na nich. Hmm. Zmień w swoim tempie. Kiedy poczujesz, że chcesz zmienić, zmieniasz stronę. Chodzi o to, żeby rozruszać kostkę, staw skokowy. I jak jesteś już na tych krawędziach, to sprawdź, jakby to było puścić barki, brzuch. Ciało robi oddech samo. Ciało oddycha naturalnie. Jeśli ci się ten oddech zatrzymuje lub jest płytki, to pozwól sobie na to, na ile możesz. Oczywiście, jak ciało nie chce oddychać, jak zatrzymujesz oddech, to też sobie pozwól sobie na wszystko to, co idzie z ciała teraz. Jeszcze dwie zmiany. Nie ruszaj za bardzo kolanami, biodrami, barkami. Nie bujaj się za bardzo, tylko w stawie skokowym zachodzi ruch. Jeszcze dwie zmiany w swoim tempie, w swoim czasie, to zrób po swojemu. W kontakcie ze stopami, z krawędziami, z ciężarem ciała.
Ok. Powrót do środka. Stań sobie, sprawdź, jak to ćwiczenie zrobiło już, co zrobiło, jak się czujesz, czy już widzisz jakąś różnicę, czy nie. Wiadomo, że to przychodzi w trakcie praktyki, z każdym ćwiczeniem takim to czucie, to uziemienie się zwiększa, a sprawdź, jak to jest u ciebie teraz. Czy coś czujesz, czy nic nie czujesz. Nic nie czucie to też jest czucie, także fajnie to zaobserwować. I chwila przerwy. Teraz rozejrzyj się orientacyjnie, orientacja. Zobacz, co jest dookoła ciebie. Zeskanuj kilka przedmiotów z prawej strony. Tylko je zobacz, nie trzeba ich nazywać, tylko sobie świadomie popatrz. Możesz się zatrzymać w jednym miejscu, chwilę niech ciało pooddycha samo, patrząc się w jedno miejsce. Sprawdzaj, na ile jesteś tutaj. Jeśli głowa gdzieś odpływa, ucieka, to wracaj, wracaj do chwili obecnej, rozglądamy się świadomie. Ok, i teraz jak jest jakieś napięcie w ciele, jesteśmy po tej orientacji, po pa- świadomym patrzeniu, rozluźnij, możesz poruszać trochę ramionami, rozluźnij nadgarstki, łokcie, barki, twarz, rozluźnij nogi przede wszystkim. Jedną nogą poruszaj trochę, może tutaj chodzi o to, żeby rozluźnić, rozluźnić, poruszać trochę jedną nogą, drugą, tak jak ręką. Luźno, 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 biodra, barki. Ok, za bardzo nie ma sensu to robić za mocno, delikatnie. Ok. <laughs> I sprawdź teraz, jak ci się stoi, jak się czujesz, Hmm. Co czujesz, jak się masz. <laughs> Okej. Co słyszysz teraz? Usłysz, uruchom zmysł słuchu. Stojąc świadomie na ziemi, stopami, w kontakcie z ziemią, z podłogą, z podłożem, z tą strukturą, która jest, możesz poruszać trochę stopami, potrzeć z, to, z tym, z tym połączeniem. Co słyszysz? Możesz to nazwać, powiedzieć do siebie po cichu, na głos. Ja nie będę mówił na głos. Trzy rzeczy, które słyszysz. Trzy sytuacje, cokolwiek. Jakikolwiek dźwięk. Hmm. Rozluźnij trochę swoją żuchwę. Poruszaj żuchwą w jedną, w drugą stronę powoli. Rozluźnij twarz. Możesz poruszać z dźwiękiem. I teraz o, ostatni zmysł. Zmysł czucia. Co czujesz? Cokolwiek. Co czujesz w swoim ciele? Jakie masz odczucie? Jaką masz emocję? W kontakcie ze stopami oczywiście. Stopy połączone z ziemią. O. I z tym, co czujesz, sprawdź teraz, czy możesz tym pooddychać. Zrób sobie trzy świadome, głębokie oddechy. Hmm. Może być przez nos, może być przez usta. Hmm. Hmm. Jeśli czujesz napięcie, to czy możesz to zaakceptować po prostu, pooddychać do tego napięcia. Jeśli czujesz coś przyjemnego, to właśnie też możesz tym pooddychać. Możesz to zrobić totalnie po swojemu. Tak jak czujesz.
Hmm. Możesz się tym podzielić w komentarzu zaraz po filmie. Ja czuję spokój, czuję ubranie na swoim ciele i czuję oddech. Jeszcze jeden zmysł przy tym oddechu to jest zapach. Powąchaj teraz, jak pachnie ta chwila. <laughs> Wow, z czymś takim się jeszcze nie spotkałem. O. Wdech i wydech przez nos i jaki zapach czujesz teraz, gdziekolwiek jesteś. O. Oczywiście w połączeniu ze stopami. Sprawdzaj stopy od czasu do czasu, czy czujesz je na ziemi. Co czujesz w ciele, jaki zapach wąchasz i co widzisz i co słyszysz. Wow. Tak właśnie robi się uziemienie, chwilę obecną. Sprawdź, jak długo chcesz w tym stanie sobie pobyć, pobądź sobie tak długo jak chcesz, podoświadczaj, poćwicz, poeksploruj. Bardziej traktuj to jako nie ćwiczenie, nie jako zadanie, a jako po prostu świadome robienie czegoś, świadome patrzenie, po prostu zwykłe patrzenie, czucie, powonienie i słuch, te wszystkie zmysły kierują na połączenie z chwilą obecną. I oczywiście stopy. Stopy, stopy połączone z ziemią, stopy czujące podłoże, ziemię. Hmm. <laughs> Jakub Mat, Siła Oddechu. Serdecznie pozdrawiam.